Catan kończy dzisiaj 30 lat i z okazji 30-lecia jesteśmy na specjalnej imprezie 30-letniej. Mówi się, że w Polsce 30 to taka druga osiemnastka, więc zobaczmy, jak to wszystko wygląda. A już przed wejściem nas wita ogród katanowy. Zobaczcie tutaj Catan w wersji XXL, więc bardzo dużej, ale także leżaczki katanowe i nie tylko. Teraz chodź za mną, pokażemy granie pod chmurką w Catana, bo zaraz przy wejściu, w przepięknej pogodzie i przepięknej aurze możemy zobaczyć, są przygotowane stoliki i można zagrać w Catan. Myślę, że też się znajdzie ktoś, kto może nam wytłumaczyć zasady. A teraz wejdźcie z nami do środka, zobaczymy, jak wygląda powitanie osób, które razem z nami będą dzisiaj świętować 30-lecie Catanu, ale także Catan Connect. Pierwsze Catany, rejestracja do turnieju oraz oczywiście sklepik, gdzie możecie zobaczyć sam Catan. Jest i Catan Łamigłówka, edycja 3D i żeglarze. Co można znaleźć ciekawego w sklepiku?
Moi kochani, przede wszystkim no jest <laughs> nowe wydanie, nowa edycja Catanu z odświeżoną oprawą graficzną, z odświeżoną instrukcją, jakby przeniesiona w nasz wspaniały XXI wiek, jest pierwszy raz dostępna tutaj u nas właśnie na pikniku.
Czy coś kolekcjonerskiego można dostać oprócz tej najnowszej wersji?
Z kolekcjonerskich rzeczy, no to wiadomo, Catan 3D, który nie dość, że można kupić, to też mamy rozłożony, można go zobaczyć na zewnątrz. I z takich rzeczy, które kończą się już u nas, drodzy kolekcjonerzy, to na przykład Catan podróżny i scenariusze, które też pewnie nie będą w tej formie dostępne już niedługo.
A co z kolorami? Bo dzisiaj są jakieś specjalne kolory.
Dużo mamy specjalnych kolorów, ale trzeba przyjść i zobaczyć samemu.
No to co? Zaraz zobaczymy, jakie są specjalne kolory. No i chodźcie, zobaczcie razem ze mną. Słuchajcie, jest 13:20, czyli za 40 minut zacznie się bardzo wyjątkowa rozgrywka w Catan Connect. My możemy tutaj zobaczyć to wszystko od kuchni. Kuba, czy możemy wejść do środka?
Jasne, pewnie, zapraszam.
A opowiesz nam coś, jak to będzie w ogóle wyglądało?
Pewnie, jasne. Podejdźmy pod jakiś stolik i po prostu opowiem, jak to mniej więcej będzie się tutaj prezentowało.
To momencik, musimy się dobrze ustawić. To Kuba może o tak?
Okej, więc tak, ludzie będą siedzieć obok siebie. Teoretycznie mogliby wszyscy siedzieć w jednym rzędzie, no ale tutaj wiadomo, ze względu na tą salę i tak dalej, podzieliliśmy to na trzy, ale to jest jedna rozgrywka. Plansza dzieli się na de facto dwie strony. Połowa ludzi będzie po stronie słonecznej, połowa po stronie takiej księżycowej. I co rzut kostką, jedna z tych stron będzie aktywną stroną, czyli będzie mogła budować, będzie mogła kupować karty rozwoju, będzie mogła też handlować z takim, powiedzmy, rynkiem.
Z kolei wszyscy w każdej turze będą mogli wykonywać jakieś transakcje, handlować. Co ważne, rundy tutaj będą miały ograniczony czas, będą trwały około 35 do 45 sekund, więc trzeba będzie bardzo szybko podejmować decyzje, handlować, dzięki czemu ta gra będzie bardzo dynamiczna. Więc moim zdaniem będzie tego transmisja online, więc warto zobaczyć, jak takie coś się prezentuje, bo jest to zdecydowanie odmienna rozgrywka.
To po to są właśnie te ekrany, które są tutaj przygotowane. Zobaczmy jeszcze tutaj tę stację reżyserską. Tutaj będzie wyświetlany czas.
Dokładnie, będzie i czas, i jaki rzut kostką wypadł. Będzie głos właśnie Krzysia tutaj podłożony, którego mogliście przed chwilą widzieć w sklepiku, więc będzie swojsko, ale jednak powiedzmy, że tak prestiżowo.
A ta ekipa, która tutaj siedzi, pomachajmy. Jest kamera, jest wszystko. Co oni będą robić?
Będzie tutaj właśnie prowadzony też stream online, będziemy połączeni z innymi krajami, z innymi miastami, które też będą prowadzić taką rozgrywkę. W międzyczasie będziemy się właśnie łączyli, rozmawiali między sobą, no więc będzie naprawdę tak trochę jak Eurowizja, można by powiedzieć.
Okej, a podejdźmy jeszcze tutaj do tej ścianki, bo tutaj jeszcze jest taki mikrofon i rozumiem, że do tego mikrofonu będziemy mówili, że pozdrawiamy z Polski. To będzie tutaj, tak?
Wiesz co, na tym mikrofonie głównie ja będę śpiewał, żeby ludziom umilić rozgrywkę. A tak na poważnie po prostu tutaj będę czytał, jakie cyfry wypadły na kościach. Czyli po prostu, żeby ludzie nie musieli się zawsze patrzeć. Ja też będę mówił, która strona jest aktywna. No i właśnie jaka cyfra wypadła.
Czyli twój zaszczyt jest prowadzenia dzisiejszej całej imprezy.
Tak, będę trochę takim konferencjerem tutaj, więc zobaczymy, jak to wypadnie. Mam przygotowanych parę żarcików, więc zobaczymy.
Jak Krzysiek przed chwilą mówił, mamy dużo różnych kolorów, no i chyba tak naprawdę kto usiądzie przy jakim kolorze, taki dostanie. A jakie mamy do wyboru? Jest piękny jabłuszkowy zielony, jest cudowny różowy, który Tomek chciałby, jest fioletowy i tutaj pozdrawiamy Hajlowskiego, bo pewnie on będzie chciał fioletowy, pomarańczowy, żółty, no i mój ulubiony kolor, czyli turkusowy. Tak właśnie będzie wyglądać ujęcie, w którym będą nas widzieć inne kraje, ale nie tylko, bo mają tak naprawdę do dyspozycji dwa ujęcia i tutaj mogę pozdrowić z Polski, a w zasadzie z Krakowa. Jeszcze tutaj, Tomku, jakbyś pokazał kwestię techniczną z takich ciekawostek. Zobaczcie, jest tutaj specjalnie oznakowana taśma, żeby wiedzieć, gdzie stanąć właśnie przed tą kamerą, żeby to ujęcie było profesjonalne. Więc tak będziemy stać, tu będzie nas słychać i widać i stąd będziemy pozdrawiać. A jeszcze zobaczmy z ciekawości, jakie mamy państwa. I teraz ha, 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 pytanie, czy ja wszystkie państwa znam, ale zobaczcie, już jest kto w tym wszystkim uczestniczy i tak będziemy właśnie się przełączać i podglądać innych, jak grają w Catan.
Moi drodzy, z nami jest zwycięzca pierwszej edycji Catan Connect. Przedstaw się.
Jestem Anton, mam 13 lat.
I co, lubisz Catan?
Uwielbiam.
Jak często grasz w domu w Catan?
A raz, dwa razy w tygodniu.
Czyli trenujesz, można by było tak powiedzieć?
Możliwe.
No to powiesz nam, jaka jest różnica pomiędzy zwykłym Catanem a Catan Connect? Czy jak już usiadłeś do planszy, to było coś, co już wiedziałeś, że trzeba zrobić tak ten ruch?
A jest mniej miejsca, więc można budować osady dookoła tych surowców, które są bardziej potrzebne niż inne na przykład. I z racji tego jest więcej surowców jakby tych potrzebnych. Jest też mniejsza konkurencja o te surowce i dłuższe drogi i tak dalej.
Spodziewałeś się wygranej, czy nie?
Nie.
A od początku ci już tak szło bardzo, bardzo dobrze? Czułeś, że już zaraz może się udać, czy jak to wyglądało?
Tak, w eliminacjach zająłem 7. miejsce, chociaż brakowało mi jednego punktu tego zwycięstwa do 5. miejsca, czyli dosłownie rzutu kostką o finał.
Czyli dzisiaj najpierw miałeś rozgrzewkę w turnieju, a potem Catan Connect i tutaj wygrana.
Tak jest, można tak powiedzieć.
Czy grałeś z osobami, które znasz, czy tutaj przy tym stole siedziały osoby, które widziałeś pierwszy raz w życiu?
Grałem, naprzeciwko mnie siedział mój tata, a pozostałych osób nie znałem.
Czyli dawałeś tacie wycisk?
Chyba.
Chyba. O co z nim najczęściej handlujesz?
Najczęściej o te surowce, których było mniej, czyli pszenica i owce.
Czy jeżeli w przyszłym roku będzie Catan Connect, to również wystartujesz?
Oczywiście.
A czy będziesz trenował przyszłych może graczy w tę grę, żeby znać jakąś taką dobrą, nie wiem, strategię?
Nie wiem.
Nie wiesz. Moi drodzy, oto zwycięzca. Gratuluję Ci bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Jestem pod ogromnym wrażeniem. Tam jeszcze brawa. No i co? Polska po ilu minutach? 28? 23 minutach zdobyła 16 punktów. 16? 18 punktów. Gratuluję raz jeszcze.
Dziękuję.
Udało mi się jeszcze złapać Staszka. Staszek reprezentował nasz kraj podczas tych takich wideokonferencji. Powiedz mi, jak to wyglądało od kuchni? Co oni ci tam mówili przez słuchawkę?
Tak naprawdę zadawali nam pytania odnośnie tego, co się dzieje u nas w danym momencie. Także pytali, ile jest graczy, czy ktoś aktualnie na przykład jest już dobrze z punktami i zaraz się gra skończy. Także relacjonowałem tak naprawdę to, co się dzieje u nas w Polsce w naszej rozgrywce.
Czy tam były jakieś żarty prowadzącego, czy nie?
Ja się nie ośmieliłem na żadne żarty. Myślę, że nie wiem, czy by zrozumieli taki polski humor.
<laughs> Okej, a powiedz mi proszę, jeżeli chodzi o tę transmisję, czy już wiedziałeś, że zaraz będzie Polska i cię na przykład jakoś tam wywoływali?
<laughs> Zwłaszcza mój.
Był jakiś reżyser?
Tak, dokładnie tak było, prawie jak na Eurowizji, to znaczy otrzymałem sygnał na słuchawkę, że zaraz wchodzimy live i tak właśnie było, także byłem uprzedzony. Nie było to na łapu capu.
Okej, czyli najpierw było powitanie, potem była relacja i na sam koniec mówiłeś, że mamy już zwycięzcę.
Właściwie to tak powinno być, ostatecznie tylko zwycięzcy nie udało nam się zaprezentować, bo już po prostu za późno wygrał i relacja się skończyła. Ale tak, generalnie dokładnie tak było, przywitanie, relacja live i później ogłoszenie zwycięzcy, którego niestety <laughs> nam się nie udało zaprezentować już.
A powiedz mi, czy kto pierwszy wygrał, wiesz?
Wydaje mi się, że była Hiszpania lub Portugalia, tak? Hiszpania, wydaje się, że Hiszpania była jako najszybsza, później Portugalia, wiem też, że Wielka Brytania była szybko, także na pewno te trzy kraje najszybciej skończyły rozgrywkę.
A jakie państwo było najbardziej liczne, jeżeli chodzi o ekipę grających?
Zarówno w Hiszpanii, jak i w Portugalii było tam na pewno ponad 200 osób. Nie znam dokładnych tych liczb, ponieważ też nie słyszałem wszystkiego, co się dzieje na streamie, ale z takie doszły mnie słuchy, że tam było ponad 200 osób w obydwu tych krajach. So we have some content creators from Planszowańsko channel, so we are really happy that they joined us today with this big event.
Very nice player field. Thank you very much. Bye bye.